Akurat jestem w Stanach w tej chwili i byłem w sklepie spożywczym i kupiłem gumę. I ta kobieta przy kasie włożyła mi tą gumę do reklamówki. I tak na nią spojrzałem, ja powiedziałem, przecież ja nie potrzebuję reklamówki, po prostu włożę tą gumę do kieszeni. I akurat to nie jest pierwszy raz, że byłem w sklepie w Stanach i kupiłem jeden rzecz i oni chcieli mi włożyć ten jeden rzecz do reklamówki. To jest bardzo typowe. I wtedy zacząłem myśleć o tych wszystkich takich kulturowych różnicach między Polską i Stanami, jak mówimy o reklamówkach. I dlatego zdecydowałem zrobić dzisiejszy odcinek, który będzie o reklamówkach. Okej, to może zacznę od tego, że nie wiem, co się dzieje w Polsce, że macie jakieś różne nazwy dla reklamówki. Słyszałem, że niektórzy ludzie mówią siatka? Siatka? Czemu to jest siatka? Co łapiesz jakieś muchy w tym? To nie jest siatka, to jest reklamówka, albo torba plastikowa, albo coś takiego. Też jest takie coś jak zrywka. Co to jest? Co to jest zrywka? To może daj znać w komentarzach, jak ty nazywasz taką torbę plastikową, którą dostajesz w sklepie. I myślę, że jest duża różnica między Polską i Stanami pod tym względem, że w Stanach wszędzie, wszędzie, albo prawie wszędzie dostajesz darmowe reklamówki, jak idziesz do sklepu. Ale wiem, że w Polsce i chyba ogólnie w Europie to trzeba płacić tak 20 zł albo coś takiego za jedną reklamówkę. I w Stanach są takie sklepy, na przykład jest Aldi w Stanach i w Aldi trzeba płacić za reklamówki. I też są takie inne, takie bardzo, bardzo tanie sklepy, tak jak Save-A-Lot, i tam tak samo trzeba płacić za reklamówki. Ale myślę, że jak ludzie myślą o takich sklepach, gdzie się płaci za reklamówkę, to ludzie myślą, że to jest taki sklep dla takich bardzo biednych ludzi. Jest takie bogactwo w Stanach, że oni tak, jak oni nie mają darmowe reklamówki, to ja nawet tam nie pójdę. A w Polsce ja widziałem, że niektórzy ludzie nawet nie chcą zapłacić za te reklamówki, to biorą takie małe, cienkie, plastikowe torebki, które się używa dla owoców i wtedy biorą tamte torebki i wkładają swoje zakupy do tych plastikowych torebek do warzyw i dla owoców. I widocznie to jest taki duży problem w Polsce, przez to, że często widzę przy tych, nie wiem, to są chyba te, nie, te zrywki, tak, chyba to jest zrywka, nie? To często widziałem, że napisali taki znak, tak hej, nie bierz te torby, te torby tylko są dla warzyw, to nie są dla twoich zakupów. Albo coś takiego, może nie dokładnie tak napisali, ale powinni tak napisać, tak hej, ty biedny burak, weź kup sobie torbę, albo przynieś swoją torbę i nie bierz jakichś Zrywki dla warzyw, co z tą jest nie tak? Tak powinni napisać przynajmniej. I czasami w Polsce niektóre sklepy nawet nie mają plastikowych toreb, tylko mają te takie okropne, gówniane, papierowe torby. Chyba nikt nie lubi papierowych toreb. Papierowe torby to są prawie aż takie złe, albo takie okropne, jak papierowe rurki. Tak okej, my wiemy, że może jest lepiej, żeby mieć papierowe rurki albo papierowe torby, ale nikt ich nie lubi. I oczywiście to mi się podoba, że w Polsce i w Europie to ludzie tak bardziej dbają o środowisko, bardziej dbają, żeby nie wyrzucać tak dużo plastiku. I to uważam jest bardzo dobre. I ja do tego się przyzwyczaiłem, bo już dużo czasu spędzałem w Europie, to ja uważam, że to jest bardzo dobrze, tak powinno być. Ale na początku to było trochę wkurzające. Szczególnie, że ja pamiętam takie dawniejsze czasy w Polsce, jak chyba Polska nie była część Unii, to nie było czegoś takiego, że ci nie dawali tych toreb plastikowych, ale bardzo często te torby plastikowe było takie naprawdę okropne, że one było takie naprawdę słabe, że mi się wydaje, że jakbyś tak umoczył tą torbę, to ona po prostu by się rozpuściła. Ona była taka cienka i taka okropna, że by było lepiej, żebyś mi w ogóle nawet nie dał takiej torby. I to jeszcze były te czasy, kiedy były te takie okropne torby i takie luksusowe torby, że chyba musiałeś zapłacić tak 100 zł za to albo coś takiego. Ale na pewno te takie luksusowe torby były takie bardzo drogie, bo do dzisiaj mój dziadek je ma w swoim domu i mój dziadek już nie żyje. Że on chyba tak trzymał te torby od lat 90., ale nie dziwię się, jak on wydał wszystkie swoje pieniądze na takie drogie, luksusowe reklamówki, to nie dziwię się, że on je do dzisiaj ma. I te torby było bardzo dziwne, bo nie wiem, kto produkował te luksusowe reklamówki. Czasami tam był jakiś koń i ludzie i nie wiem, ci ludzie wyglądali seksowni i ten koń, ja nie wiem, czemu ten koń tam był, albo tam pisało tak Boss, tak co to jest? To dzisiaj widzę, że istnieją takie torby Boss. I z tego, co widzę, to w ogóle nie jest związane z Hugo Boss. Tak myślę, że to jest może jakaś polska firma, która się nazywa Boss i oni tylko produkują takie porządne reklamówki? Okej, czy ktoś może mi to wytłumaczyć? A, i chcę powiedzieć, że w Stanach taka torba się nazywa plastic bag po prostu, albo może grocery bag. I mniej więcej jest tylko jeden rodzaj tych grocery bags. I one są dosyć porządne. I tak jak mówiłem, jest może kilka sklepów, gdzie one nie są za darmo. Ale jak chodzisz do sklepu, gdzie musisz płacić za reklamówki, to Tak kim ty jesteś? I co się stało w twoim życiu, że musisz tam iść? I to mi się nie podoba, że w Stanach dosłownie każdym razem chcą ci dać reklamówkę. Ja nie żartuję, ja tego nie przesadzam, że dosłownie tyle razy kupiłem paczkę gumy albo jedno piwo, albo butelkę wody, coś po prostu, co mogę wziąć do ręki i oni zawsze, zawsze, nawet się nie pytają, po prostu wkładają to do reklamówki. I jak kupuję coś większego, na przykład galon wody albo galon mleka, to wtedy, i muszę powiedzieć, że te galony już mają taką rączkę, że tak naprawdę jak kupuję tylko galon wody albo tylko galon mleka, to po prostu biorę to za tą rękę, za tą rączkę i idę sobie, ale nie. Oni zawsze wkładają ten galon do reklamówki. I bym powiedział połowę czasu, tak 50% czasu, nie tylko wkładają do jednej reklamówki, ale wtedy oni robią takie coś, co się nazywa po angielsku double bag, na przykład two double bag something. I to znaczy, żeby włożyć coś w dwóch reklamówkach, bo widocznie ten galon jest taki ciężki, że oni myślą, że o nie, ta reklamówka tak nie wytrzyma i tak wybuchnie. To musimy włożyć w dwóch reklamówkach, bo inaczej to ta reklamówka nie da rady. I może tak by było, jak ktoś używa taką okropną zrywkę z Polski z lat 90., okay, to wtedy tak, ale te reklamówki w Stanach, to one są tak zbudowane do wojny chyba. Jakby jakaś bomba nuklearna wybuchła, to nic by nie przeżyło, tylko karaluchy i te torby plastikowe. Jakbyś był w Stanach i bomba nuklearna by wybuchła, to po prostu możesz się schować w takiej reklamówce i przeżyjesz. To ja nie wiem, czemu oni muszą włożyć mój galon wody albo mleka w podwójnej torbie. I pamiętam, kiedyś byłem w Stanach z kolegą z Polski i ja jemu to tłumaczyłem, że w Stanach nasz motto to jest po prostu fuck the environment. I oczywiście żartowałem się, śmieliśmy z tego, ale dosłownie on był w sklepie, kupił jedną parę skarpet i ta pani, przynajmniej się zapytała, a ta pani zapytała: you want a bag for that? I on tak: nie, po prostu włożę do kieszeni albo do plecaka. I jak wyszliśmy stamtąd, to on na mnie spojrzał i on tak: no, masz rację, fuck the environment. Good old America. A w Polsce jak chcesz iść na zakupy i chcesz reklamówkę i jesteś biedny, bo wiesz, to jest najgorsze, jakby jak jesteś biedny albo bezdomny i tak Prosisz o pieniądze, to to nie jest tak, że prosisz o pieniądze, żeby kupić jedzenie. Najpierw musisz poprosić o pieniądze, żeby kupić tą reklamówkę. I wtedy, jak oszczędzisz wystarczająco pieniędzy, żeby kupić tą reklamówkę, to wtedy dopiero możesz kupić to jedzenie, żeby włożyć to jedzenie do tej reklamówki. Ale wtedy przynajmniej możesz sprzedać tą reklamówkę. Tak sobie wyobrażam, że ktoś w Polsce stoi gdzieś tam na ulicy i ma taki płaszcz i on tak, hej, potrzebujesz reklamówki, tak otwiera, tak masz takie różne reklamówki, tak z Biedronki, z Lidla i potem tak tacy Janusze tam przychodzą, którzy mają tak skarpety z sandałami i oni tak, o, no chcę, o, masz ten Boss? Proszę ten Boss, bo będę chodził po mieście z tą reklamówką, z sandałami i skarpetami. Bo oczywiście, wiesz, kto by kupił nową reklamówkę, jak możesz zapłacić mniej pieniędzy za używaną reklamówkę. Dlatego ja bardzo poważnie traktuję reklamówki w Polsce, że po pierwsze, jak idę na zakupy, to biorę swoje torby, ale czasami muszę kupić tą torbę z Biedronki. I się zdarzyło kilka razy, że kupiłem taką porządną torbę z Biedronki. Wiecie którą? Tą, którą się nie wyrzuca. I nie chcę tutaj szpanować, ale no, co mogę powiedzieć? Już wiecie, że ja mam trochę pieniędzy. No, co mogę powiedzieć? Ja widocznie dobrze zarabiam, bo inaczej po prostu by było mnie nie stać na taką drogą reklamówkę z Biedronki, tą, którą się używa kilka razy. I oczywiście czasami dostajesz razem z prezentem, że jak masz urodziny albo coś, albo ktoś na przykład przywiózł jakąś butelkę wódki i może jakieś jedzenie, że masz obiad u siebie w domu i oni tak przywiozą jakieś prezenty, ale to nie jest opakowane, tylko mają taką drogą reklamówkę, wiesz, tą z tym koniem, że tak nie wiadomo, skąd dostali tą reklamówkę, bo to jest tak, że ta reklamówka nawet nie ma nazwy tej firmy, gdzie kupili tą reklamówkę, albo gdzie zrobili zakupy, ale jest jakieś fajne zdjęcie na tej reklamówce. To wtedy wiesz, że wow, to jest fajny prezent. Że wtedy masz podwójny prezent, bo nie tylko dostałeś tą wódkę albo wino w tej torbie, ale też dostałeś tą torbę. Czasami ta reklamówka jest nawet fajniejsza niż ten prezent. To daj znać, czy ty je tak gdzieś chowasz, czy je tak oszczędzasz, bo wiesz, trzeba po prostu być gotowy na emeryturę i na szczęście, jak masz wystarczająco tych ładnych reklamówek, to wtedy po prostu możesz sobie żyć dobrze, jak już przejdziesz na emeryturę. Ale w Stanach to nikt nie szanuje tych toreb. Bo po pierwsze, tylko są te zwykłe torby i wiesz, one nie są ładne, okej, że one działają, one są mocne, ale nikt ich nie szanuje. Może ich używasz, jak masz kota i musisz tak wyczyścić ten piasek, albo jak masz taki mały śmietnik, to wtedy używasz te torby, żeby tak wyrzucać tam śmieci. Ale większość czasu to ludzie je albo od razu wyrzucą, albo mają pod zlewem torbę która jest pełna tych innych toreb. I wtedy ich nigdy nie używają, że tak mówią sobie, że tak no na pewno się przydadzą do czegoś, ale tak nigdy się nie przydadzą, bo idziesz do innego sklepu i dostajesz więcej tych toreb i wreszcie masz tyle tych toreb pod tym zlewem, że nie wiesz, co z tym zrobić, to po prostu musisz wyrzucić te wszystkie torby. Fuck the environment, am I right? To daj znać, ile toreb ty masz w domu. I to chyba wszystko na dzisiaj. Co jeszcze mogę powiedzieć o reklamówkach, albo zrywkach, albo siatkach? Siatka? Come on. Skąd wzięliście siatkę? Come on, tak, to nie jest siatka, tak? Czy wy wiecie o tym, tak? Tak czemu byś tak mówił? To okej, ja rozumiem, że może twoi rodzice mówią siatka i twoi dziadkowie mówią siatka, ale ty wiesz, że to nie jest siatka, tak? Ty to wiesz. Tak widzisz to i widzisz, że to nie jest siatka, to że to jest torba, która jest robiona z plastiku. To czemu nadal mówisz na to siatka? To jest tak samo, jakby twoi rodzice mówili, że koń to jest krowa i ty byś wiedział, że to jest koń i nie krowa, ale pomyślisz, no wiesz, jak moi rodzice mówią, że ten koń to jest krowa, to ja też będę mówił na to krowa. Ty tak robisz. Jak mówisz, że torba plastikowa jest siatką, to nie jest siatka, okej? Grow up. Okej, to wszystko. Dzięki, że oglądasz mój kanał. Zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć.